Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest środa, 22 dzień kwietnia 2020 roku. No to już jest dokładnie 30 dzień ogólnonarodowej izolacji Wielkiej Brytanii, no czyli już ponad 3 tygodnie. Temperatura dzisiaj praktycznie była cały dzień do 20 stopni, bardzo ładna pogoda, trochę wiatru. Generalnie no już prawie, prawie lato. No i cóż, nic specjalnie się nie działo, dlatego w tle będziecie mogli trochę pooglądać bieżących widoków z dnia dzisiejszego z różnych miejsc. A cóż, ja chciałbym tylko parę słów powiedzieć, refleksji z dzisiejszego dnia. No moje refleksje z dzisiejszego dnia to po pierwsze bardzo, bardzo dużo ludzi na rowerach. No widać, że każdy próbuje wykorzystać tą pogodę już i myślę, że będzie tych ludzi coraz więcej. Generalnie w parkach czy na chodnikach no też tych ludzi trochę widać. I na pewno, tak jak już od kilku dni Wam zwracam uwagę, coraz więcej samochodów na ulicach. Cóż, no w ciągu kilku ostatnich dni, kilkunastu dni, na pewno mogę powiedzieć, że średnio rozmawiałem z około 10 osobami dziennie i muszę Wam powiedzieć, że właściwie są dwie skrajne postawy. Ale co mam na myśli? Może najpierw wrócę do tego, że rozmawiałem mniej więcej z 10 osobami dziennie. Może źle się wyraziłem. Miałem styczność z około 10 osobami dziennie i potencjalnie mogłem z nimi rozmawiać. Natomiast myślę, że około 20% z tych osób jedynie z reguły jest skłonna do jakichś rozmów dłuższych. Reszta, te 80, 70, 80% ludzi to po prostu widać, że generalnie no nie chce w jakikolwiek sposób się wypowiadać na temat tej sytuacji. Natomiast spośród tych 20-30% osób, z którymi rozmawiałem, tylko kilku Polaków było w tej grupie, większość to są Anglicy. No to muszę Wam powiedzieć, że zdania są jak gdyby podzielone, ich spostrzeganie tej sytuacji jest podzielone i właściwie można zaobserwować dwie skrajne postawy, czyli część ludzi po prostu jest przerażona, w maseczkach, w rękawiczkach, stara się jak najmniej dotykać, jak najmniej cokolwiek mieć styczności ze światem zewnętrznym. I to właściwie jest taka jedna skrajna postawa, a druga skrajna postawa to jest taka, że po prostu no, ci ludzie nic kompletnie sobie z tego nie robią, Bez jakichkolwiek rękawiczek, bez maseczek, bez zachowania jakiegokolwiek minimum ostrożności, wręcz są zdziwieni, że ktoś naokoło nich jakiś tam stopień ostrożności jednak pomimo wszystko zachowuje. No, jest to trochę dziwne i w sumie nie chcę tego komentować, chciałem Wam tylko to powiedzieć. I tak podsumowując, chciałbym jeszcze się podzielić z Wami kilkoma refleksjami. Wydaje mi się, że w tej chwili tutaj jak gdyby to społeczeństwo można podzielić na kilka grup, a mianowicie pierwsza grupa to ludzie, którzy pracowali na normalny etat w zakładach pracy, gdzie nie jest możliwa praca zdalna i oni po prostu siedzą w tej chwili już od wielu, wielu tygodni, no 3-4 tygodnie już można powiedzieć, że jest to wiele tygodni w domach. Dostają 80% pensji, co no musimy pamiętać, że w tych realiach każdy z pracujących ludzi najczęściej musi tutaj dojeżdżać i wydaje naprawdę dość dużo pieniędzy na dojazdy. W związku z tym, jeżeli przeanalizujemy tą grupę, która dostaje 80% pensji, część pensji zawsze pochłaniały dojazdy, no w tej chwili te dojazdy odpadają, więc oni tak naprawdę no niedużo mniej będą mieli na czysto. No i właściwie ich podejście jest takie, no, że trzeba przeczekać to. I oni tak naprawdę nic nie tracą, no, siedzą w domu i właściwie jedyne co, no to może przyjść obawa, czy ich zakład pracy no, jeszcze będzie miał zlecenia po tym, jak wrócą do pracy. Kolejna grupa to ludzie pracujący z domu, no i tutaj to już może być różnie, dlatego że no łatwo sobie wyobrazić, na przykład jeżeli ktoś mieszka zupełnie sam w mieszkaniu, pracuje z domu, no to nie jest to uciążliwe, ale jeżeli ktoś w małym mieszkaniu mieszka z żoną, dwójką lub trójką dzieci, no to już ta praca z domu wcale tak różowo nie wygląda. Kolejną grupą są wszyscy samozatrudnieni, no i tutaj już tak różowo sprawa nie wygląda, dlatego że pomimo dużych zapewnień rządu o pomocy, no to ci ludzie cały czas są w bardzo, bardzo dużej niepewności. No i przedostatnia grupa to jest grupa takich ludzi, którzy albo stracili, byli na bardzo słabych umowach i stracili pracę, zanim rząd ogłosił te 80, pomoc tych 80%, bo jeżeli oni stracili tą pracę przed wprowadzeniem tego programu, jak już ich pracodawcy się przestraszyli, ich po prostu zwolnili, oni zostali z niczym i są w bardzo trudnej sytuacji, oraz wszyscy, którzy pracowali na czarno. Mówię, to jest taka grupa, która jest chyba w najgorszej ludzi, która jest w najgorszej sytuacji, ale też jest jeszcze jedna grupa. A mianowicie grupa, która stanowi no, całkiem sporą część zachodnich, często zachodnich społeczeństw w tych państwach Europy Zachodniej, a mianowicie ludzie, którzy całymi rodzinami od wielu, wielu lat byli na benefitach, czyli dostawali jakieś zapomogi od rządu. Dla nich właściwie nic się nie zmieniło, no oprócz tego, że prawdopodobnie rząd trochę zwiększy im te zapomogi, właściwie dla nich świat się dużo nie zmienił i no, na dzień dzisiejszy nie muszą już w ogóle starać się czy szukać pracy, no bo już takich jak gdyby wymagań na dzień dzisiejszy nie ma, także że dla nich się bardzo mało zmieniło. No przepraszam, może takie za dużo tych refleksji było, ale to już naprawdę na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, dziękuję Wam, do zobaczenia i usłyszenia jutro, cześć.
Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się bardzo podobał. Byłoby wspaniale, gdybyś dał łapkę w górę i zostawił krótki komentarz pod dzisiejszym filmem. Co więcej, bardzo zachęcam Cię do udostępniania moich filmów na wszystkich mediach społecznościowych. Zapraszam Cię również do obserwowania mojego profilu na Instagramie, dzięki czemu będziesz zawsze mógł być na bieżąco i mógł śledzić to, co się u mnie dzieje. Na Instagramie profil o nazwie Acuteish, link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie teraz zasubskrybuj mój kanał, proszę. Pamiętaj też o włączeniu dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach na bieżąco. Ponadto teraz w lewym górnym rogu możesz kliknąć na pierwszy film z tej serii, natomiast w lewym dolnym rogu znajdziesz mój ostatni film. Zapraszam Cię do oglądania, udostępniania, komentowania i lajkowania. Na razie, cześć.